Oto jak działa dodawanie przez e-mail. W tym filmie pokażę, na co zwrócić uwagę. Ważne jest nie tylko przygotowanie projektu, wysłanie pod odpowiedni adres, ale również przygotowanie własnego profilu ustawień, tak żeby to funkcjonowało. Przejdźmy do aplikacji. Mając wyświetlony widok projektów, mam tu projekt o nazwie Poczta Przychodząca i na jego podstawie omówię, co należy włączyć. Przede wszystkim wchodzimy w edycję danego projektu. Przechodzimy na zakładkę Zaawansowane i tutaj musi być zaznaczona opcja Możliwość dodawania przez e-mail. Wówczas w menu pojawia się tutaj funkcjonalność Dodawaj przez e-mail. Zobaczymy w inny projekt. Tu jest również to włączone i będzie to po prostu dostępne. Tam, gdzie nie ma tego dostępnego, po prostu ta opcja nie występuje. Tutaj wygląda to w ten sposób, że mamy konkretny adres, pod który musimy wysłać wiadomość, żeby ona dotarła, oraz instrukcję, że kolejny do będzie wykonawcą zadania, osoba jako do wiadomości będzie obserwatorem, tytuł będzie nazwą zadania, no i treść będzie opisem, oczywiście z załącznikami. Natomiast, żeby to funkcjonowało, musimy też sprawdzić ustawienia własnego profilu. Jak to zrobić? W prawym górnym rogu klikamy swoją ikonę, wybieramy ustawienia, następnie przechodzimy do zakładki dodawanie przez e-mail. Tutaj musimy mieć wprowadzony nasz podstawowy adres e-mail i wiadomości wysyłane z tego adresu będą dopiero odczytywane i dodawane. Mamy też tutaj dodatkowy adres e-mail, gdybyśmy na przykład potrzebowali korzystać z naszej prywatnej poczty, która nie jest powiązana z tym kontem, które tutaj mamy. Po wprowadzeniu tych danych oczywiście zapisujemy i będziemy mogli z tej funkcjonalności korzystać. I teraz tak, mam tutaj otwarte okno właśnie dodawania nowego zadania do tego projektu poczty przychodzącej, który pokazywałem przed chwilą. Jest tutaj nazwa projektu, jest tu dodatkowo następny wykonawca adam.fortask.com i obserwator sonia.fortask.com. Zadanie będzie się nazywało nowe zadanie dodane przez e-mail. No i w momencie, kiedy kliknę wyślij, po chwili w tej poczcie przychodzącej pojawi się nam tutaj to właśnie zadanie. Ono się nam pojawiło, nowe zadanie dodane przez e-mail. I widzimy jako wykonawcę Adama, widzimy w obserwatorach między innymi Sonię, tu się dodały jakieś następne elementy. Widzimy opis, widzimy stopkę, która się automatycznie dodała na tej zasadzie. Ok, to tyle z mojej strony na dziś. Dzięki, do zobaczenia.